PEGI 16.
Eramis się uwolniła. Stare załogi zbierają się na jej rozkaz.
Czytałam o nich. Jak mówią na nich ludzie?
Piraci.
Powinna się nimi zająć Straż Przednia.
Dobra, kotwica w górę.
Pokaż piratom, co się dzieje, gdy wchodzą w paradę pająkowi. Mam nadzieję, że wystarczy ci amunicji, strażniku.
Pora wysadzić tę dziurawą łajbę. Masz towar, strażniku. Bą, bą, ba, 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 bą, ba, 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 bą, bą. Bą. Wybacz, dałem się porwać przygodzie.